Naprawdę irytujący przeciwnik, ale to już koniec planszy. O kurczę. Nawet nie zauważyłem, że zajęło mi to aż 11 minut. No cóż, chyba będę zmuszony podzielić to na dwa odcinki. Tak czy inaczej, wybaczcie, zapisuję znowu grę, ponieważ nie wiem dlaczego mam trudności z pokonaniem tego przeciwnika. Jest nim Komandor Hawk. Jeśli wierzyć źródłom, z których korzystam, jest to... czy kapitan Hawk. Jest to kapitan sił powietrznych Garudy. A, żeż, kurczę. W porządku. Zobaczmy, ile mam jeszcze kontynuacji. 4, nie tak źle, więc nie użyję tego save state'a, tylko kontynuację. I zapiszę grę z powrotem. Naprawdę przepraszam, ale jest to przeciwnik, który ma tendencję do pokonywania mnie w dosyć głupich okolicznościach, co mi się bardzo nie podoba. I pewnie może dziwić to, że wygląda on jak zwykły człowiek, prawda? Otóż niedługo. Widzicie? To połączył się ze swoim jastrzębiem, tworząc jakiegoś potwora. Ogólnie sposób jego ataków jest dosyć, dosyć prosty. 3 czy 2 razy będzie próbował na was spaść i później wystrzeli w waszym kierunku 3 lasery, dosyć łatwe do uniknięcia. W zasadzie również łatwo przewidzieć, co kiedy będzie robił, ponieważ kiedy będzie chciał na was zeskoczyć, zawsze będzie machał skrzydłami, podczas gdy będzie chciał wystrzelić w waszym kierunku 3 promienie, będzie nieruchomo zawiśnie w powietrzu. Wtedy wystarczy skryć się w rogu ekranu i wszystko będzie w porządku. Również mógłbym użyć przy tej walce... A, niech to licho. Specjalnej umiejętności, o której mówiłem przy walce z Missilemanem, pamiętacie jeszcze? Wysyłanie błyskawicy we wszystkich przeciwników na ekranie. Jednak no teraz nie mam już takiej możliwości, ale i tak nie zabiera mu to zbyt wiele życia. Naprawdę, mimo tego, że przeciwnik zdaje się być bardzo prosty, nawet nie zdaje się, jest dosyć prosty, to cały czas mam problemy z pokonaniem go. Ach, widzicie? Ledwo zostały mi dwa paski energii. Wystarczyłoby, żeby uderzył mnie raz czy dwa i byłoby po mnie. I zregenerowałem znacznie mniej życia, niż bym chciał, uwierzcie mi, znacznie mniej życia, niż bym chciał.
I tak zakończyliśmy sekcję czwartą. Przechodzimy do sekcji piątej, do której nigdy nie doszedłem grając na Pegasusie, jak słowo daję. Jest niesamowicie irytująca i trudna. Ale więcej o tym następnym razem w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Kage. Do zobaczenia!